Witajcie kochani. Dzisiaj taki odcinek, o który w sumie prosiliście mnie, bo bardzo miałam dużo pytań pod filmem o oprysku na chowacza. Co ja tam mam za sprzęt do opryskiwania. I to są, słuchajcie, wszystkie moje opryskiwacze, które do tej pory zgromadziłam. I chcę Wam powiedzieć pokrótce, co mi się w nich podoba, co nie, czy polecam, czy nie. Więc no, do rzeczy. To jest opryskiwacz, który chyba większość ogrodników ma, takiej firmy, dwulitrowy, ręczny, bardzo dobry, niezawodny, już go mam kilka lat. Chyba więcej o nim nie trzeba mówić, ale naprawdę bardzo jest fajny i nie psuje się, bo czasami, wiecie, nawet te dwulitrowe potrafią się szybko popsuć. Więc go odkładam. Przejdę następnie do tego zaraz też dojdziemy, ale tu jest następny, który miałam i do tej pory z niego korzystałam. W zeszłym roku, 2 lata temu, nie wiem, on chyba 3 lata ma w sumie. No to ciągle właśnie posługiwałam się nim. To jest taki, wiecie, na pompę, że się pompuje, pompuje i mamy tam chwilę ulgi, <laughs> że możemy spryskiwać. Dosyć fajnie spryskiwał, nie powiem, ale co? Rozszczelnił mi się tutaj po czasie. Tutaj go próbowałam, słuchajcie, żywicą skleić, ale niestety to puszcza, więc to jest tylko na razie eksponat i w zasadzie już bezużyteczny. Znaczy coś tam by było, ale on potrzebuje w tej butli, wiecie, ciśnienia, żeby opryskiwał. Właśnie ten tłok robi to, że tam wtłacza powietrze, robi się takie, wiecie, duże ciśnienie w tej bańce i dzięki temu on pryska, więc jeżeli on jest nieszczelny gdzieś, a on lubi właśnie na tych, wiecie, bo to tak jakby z dwóch połówek ta butla jest złączona, nie? To jest ten szew. No to właśnie na tych spawach lubi przeciekać, przepuszczać powietrze tak naprawdę. No i też męczące to było, wiecie, co chwilę tam pompować, a naprawdę, naprawdę ja bardzo dużo używam oprysków w ogrodzie. Można powiedzieć ogród ekologiczny, a <laughs> opryski, ale tak jest właśnie, bo w ekologii się robi więcej oprysków tak naprawdę. No więc pomyślałam w tym roku, że chcę coś, w zeszłym roku w zasadzie, że chcę coś bardziej zautomatyzowanego, żebym się tak nie męczyła. No i tutaj mamy właśnie dwa opryskiwacze na akumulator. Pierwszy zakup to był ten. To jest 16-litrowy takiej polskiej firmy opryskiwacz akumulatorowy. I powiem Wam, że on jest niesamowity. Po prostu ma taką moc i tak opryskuje. Bardzo dobrą ma tą pompę. Bardzo Drobny ten oprysk jest. Potem za chwilę Wam pokażę, właśnie zademonstruję. I myślałam tak, 16 litrów to sobie naleję, oblecę ogród. No i tak, ale mój kręgosłup miał inne zdanie na ten temat, powiem Wam. No i ja go zazwyczaj napełniam maksimum 10 litrów. I to jest ciężko, bo on sam w sobie niestety jest bardzo ciężki. Jest też tej firmy podobny na Allegro i on już mniej waży, więc może tamten drugi by był lepszy, ale kobiecie jest go bardzo ciężko, słuchajcie, na plecy wtachać. On ma takie, co prawda, szelki. No, nie są może super wygodne, ale ja je używam, zakładam, bo dźwigać go, wiecie, w ręku za sobą to jest bardzo ciężko. Nie wiem, może kółeczka <laughs> jakieś by miał. Tu sobie zapisałam miarkę, bo powiem Wam, że też jest jego minus taki, że on nie ma przeźroczystego takiego paska, żeby widzieć poziom wody. I jak ja wlewam w domu wodę, to robię tak, że wkładam do środka <laughs> telefon z funkcją latarka <laughs> i wlewam i widzę, do której kreski tutaj to mi sięga. No niestety tak sobie jakoś radzę. Tam teraz jest trochę wody. Ma takie właśnie fajne siteczko, to jest bardzo wygodne, bo jak sobie tu coś wlewamy, to to sitko separuje te nieczystości. No i wszystko jest super, naprawdę. Jeżeli ktoś ma duży ogród albo drzewa chce opryskiwać, albo jakieś na przykład trawniki, duże powierzchnie, no to polecam, ponieważ on jest bardzo tani. Ja za niego dałam, nie wiem, około 200 chyba złotych. Widziałam też za 140 zł. Bardzo jest moim zdaniem tani jak na tą jakość. Ma bardzo dużo różnych końcówek. To, co na aukcji tam przedstawione jest, to jest wszystko, ale ja Wam powiem, używam tak naprawdę tylko tej. Jest jeszcze taka podwójna, ale ona tak szybko zużywa tą ciecz roboczą, że naprawdę, wiecie, 5 minut i ja już mam pusty <laughs> baniak, więc zdecydowałam, że tylko tą jedną końcówkę używam. I też niektórzy tam pisali w tych komentarzach, że on przecieka i tak dalej. Tutaj ja nie wiem, czy to widać, wszędzie w te miejsca, bo tam dostajecie w zestawie mnóstwo uszczelek takich różnych, to ja właśnie wszędzie w te miejsca dodatkowo wkładałam uszczelki i on nic nie przecieka. Naprawdę jest, dysza jest też wysuwana, teleskopowa, możecie ją wysunąć, to może ja za chwilę pokażę, jak będę miała dwie ręce. Tutaj można też zablokować, że on ma ciągłość, nie trzeba cały czas, wiecie, trzymać i męczyć dłoni. No naprawdę, polecam, bo... A, jeszcze ma dwa biegi. Tutaj. Tu się włącza pierwszy O, on już tam sobie mruka. Tu drugi, to jest wtedy szybciej, a tutaj jest pokrętło jakby jeszcze dodatkowo. Pierwszy bieg i tutaj możemy właśnie jeszcze zwiększyć ten strumień i drugi, no on naprawdę jest smok. Tu jest wejście do ładowarki. Ładowanie jest ja raz na sezon, <laughs> naprawdę. Nie wiem, jak to możliwe, ale nie, jak go wiosną załadowałam, to już do jesieni miałam go na działce, tylko dolewałam wody i tam jakichś właśnie tych oprysków swoich. Także bardzo pojemny ten akumulator. No wiadomo, jak ktoś ma sad, czy tam jakiś wielki ogród, no to pewnie będzie musiał dłużej ładować, więcej, częściej, o bardziej. Ale tak jak tam wszystko w specyfikacjach, tutaj może Wam pokażę, jakie on ma specyfikacje, to wszystko się zgadza. Jest naprawdę za tą cenę uważam złoto, bo o, tu jeszcze jest jakiś tam naładowania wskaźnik. Jak się ładuje, to się tam lampeczki palą. No naprawdę, no mógłby mieć tą podziałkę tutaj, no i lżejszy być. Ale tak jak mówię, jest też model taki podobny. On chyba nie ma tych takich tutaj ornamentów jakby zboża, tylko gładki. No i on już widziałam, że na starcie waży mniej, bo ten sam w sobie to nie wiem, 6-7 kilo, słuchajcie, waży. No tego jakoś nie przewidziałam. <laughs> Ale ja go zostawię sobie, bo ja mówię, może jak będę kiedyś miała sad, albo czasami jest tak, że właśnie chcę oblecieć jednym opryskiem cały ogród, no to sobie już go załaduję na te plecy i lecę, czy tam właśnie w przyszłości drzewa, czy... Bo on ma duży też ten taki rozrzut tego oprysku, dosyć silny jest, daleko, więc jak ja sobie tą dyszę rozsunę, no to on daleko sięgnie mi, więc go zostawiam. No i uważam, że to jest taki zakup godny polecenia, bo powiem Wam tak, ja też bardzo się zastanawiałam, jaki kupić opryskiwacz i owszem, są jakieś takie wypasione za 1000, 2000 i więcej, ale mi się osobiście nie chce na taki sprzęt tyle pieniędzy dawać. <laughs> Cebula ze mnie wychodzi. <laughs> Ale no ten jest tani i myślę fajny, no naprawdę. Bardzo taki dynamiczny. No ale właśnie, ponieważ on jest taki ciężki, to sobie chciałam jeszcze znaleźć coś mniejszego. No i trafiło na tego i tym właśnie opryskuję najczęściej, powiem Wam. To jest, nie wiem, czy tutaj gdzieś będzie Ferm, taka firma holenderska z tego, co wyczytałam. To jest opryskiwacz 5-litrowy. Jak widzicie, już tutaj ma podziałkę. Widać, gdzie jest poziom wody. Bardzo dobrze to widać. Wyraźne litery, wszystko elegancko. Bardzo mi się podoba, że też ta butelka jest taka, wiecie, wyprofilowana i jak się chodzi z nim na biodrze, to tam nic się nie obija. Jest taki, no tak przemyślane to wszystko. Tutaj jest też taki zaczep na tą dyszę. Plus tutaj możemy sobie też położyć ten pistolet. Tutaj jest miejsce do ładowania. On ładuje się na taką, wiecie, ładowarkę do telefonu. Dostajecie chyba tylko kabelek. Tutaj są diody. O, widzicie? Chyba już czas go... Nie, świecą się. To jest poziom naładowania, wskaźnik. No i teraz jest leciutki. Psika sobie, wiecie, naprawdę zadowalająco jak na taką pompeczkę, bo to już jest bez porównania po prostu o wiele słabsze ciśnienie i nie ma takiego, wiecie, dalekiego tego zasięgu, ale na takie opryskiwanie tych pomidorków to naprawdę w zupełności to wystarcza. Ta moc i ta pojemność, jest lekki, sam w sobie to po prostu, słuchajcie, piórko waży i wygodny taki, wiecie, ja się nie muszę z takim klocem tarabanić, zwłaszcza w szklarni, to jest, ojej, <laughs> tam tak mało miejsca, a ten to sobie, wiecie, biorę na ramię, tutaj jest taki pasek, co prawda ten pasek, te haczyki już mi się tutaj złamał, jest kruche to, ale wiecie, nawet w rękę wziąć. No i co? To są zalety, a teraz wady, <laughs> bo nie jestem z niego do końca zadowolona. Po pierwsze, tutaj jest ta dysza, ona nie jest jakaś teleskopowa, po prostu ona jest łączona z dwóch takich rureczek. I to jest łączenie nie takie, wiecie, zakręcane, tylko na wciski. Ja teraz nie pokażę Wam, bo tutaj zakleiłam to skrupulatnie taśmą izolacyjną, ponieważ to łączenie mi spadało. Ja uważam, że naprawdę to jest nieprzemyślane, bo powinno to być tak skręcone ładnie na gwint, a tutaj jak oprysk też wytwarza jakieś ciśnienie, więc siłą rzeczy wypycha jakby tą drugą rurkę i było tak, że ja opryskuję i mi to spadało ciągle. Więc wzięłam tą taśmą, to przykleiłam i teraz jest ok. Bo i tak najczęściej to ja opryskuję właśnie tą dłuższą sztycą niż takim krótkim odcinkiem, bo to tym krótkim to wiecie, schylać się tam do każdego pomidora. <laughs> No to to jest minus. Nie ma jakichś końcówek, to jest taka zwykła, wiecie, końcówka, ale tak naprawdę najczęściej właśnie jej używamy do opryskiwania roślin. Więc to jest takie, wiecie, minimum, minimum. I jeszcze jedna wada, która chyba po prostu była w tym egzemplarzu. Mianowicie taka, że tutaj mi przecieka. Po prostu to czarne, ten pierścień jest jakoś źle nakręcony na tą bańkę. I jak nim potrząsnę mocno, czy przechylę, to przecieka. Ja tutaj coś próbowałam, wiecie, silikonem uszczelniać, ale to mi nic nie dało. Co prawda sprzedawca mi powiedział, że mam to odesłać na swój koszt, on mi tam rozpatrzy, ale wiecie, jak jest pełnia sezonu i potrzebny jest ten opryskiwacz na już, no to ja teraz będę czekać na reklamację, no i już mi się odechciało po prostu tego odsyłać i nie miałam czasu, więc pomyślałam, zostawię go, bo to też mi tak jakoś bardzo nie przeszkadza, bo to nie jest tak, że on, wiecie, leje się, no ale No, chociaż leje się. No, widzicie, taki jest nieszczelny. Ja podejrzewam ten kołnierz, ale ten kołnierz jest tak, wiecie, zawalony, za mocno przytwierdzony, bo tutaj jest uszczelka w tym zakrętce i jest super. Tutaj jest wszystko szczelne, dobrze się zakręca, tylko właśnie z tego miejsca. Myślę, że to jest wada po prostu tego egzemplarza. Gdzieś w fabryce źle to nakręcili, a ja już to próbowałam odkręcić i no nie daje się. A nie chcę też tego, wiecie, połamać tak na siłę, jakbym odkręcała. No ale wiecie, no też ja tak nie chodzę z tym opryskiwaczem w poziomie, tylko zazwyczaj to jest w pionie i na ramieniu, więc wtedy mi się to nie leje, nie? <laughs> No ale mówię jak jest, taka wada jest tego, no. To jest właśnie szkoda, że tak. No jeszcze może spróbuję go, wiecie, jakoś tam może uszczelnić, może tutaj z zewnątrz. No. A tak poza tym jest bardzo fajny. No i te tutaj właśnie jest to kruche, bo to się zaraz chyba raz chciałam odpiąć i się zaraz połamało. No i ta sztyca, która nie jest skręcana, tylko tak wciskana. Też nie był drogi, bo on kosztował 120 chyba złoty. Więc gdyby nie to przeciekające, no to bym naprawdę przebolała, bo to skleiłam i to mi nie spada, mi to nie przeszkadza osobiście. Także właśnie taki to jest budżetowy, słuchajcie, opryskiwacz. Też dosyć długo starcza. Nie ma tutaj blokady, więc trochę się ręka męczy, jak się długo, wiecie, opryskuje. Ale bardzo fajnie sobie radzi i to też jest fajne, że one nie muszą wytwarzać tam w środku w tej butli ciśnienia, ponieważ ten ma tutaj pompkę, a ten ma gdzieś tam w środku, ale też tutaj nie musi tego powietrza tam pompować. To jest pompka, która tak jakby zasysa do rozpylacza. Więc ja sobie myślę, że to też jest fajna sprawa, na przykład jak można sobie tą rurkę tutaj odkręcić, włożyć do jakiegoś słoika i podlewać, albo nawet stąd, nie? Podlewać sobie sadzonki wiosną. Fajna sprawa, myślę, do wykorzystania. Bardzo to jest takie, o, zobaczcie, teraz Wam pokażę w ogóle, jak on pryska. Dosyć fajny strumień, można też tam regulować, czy to ma być taki, wiecie, pióropusz drobnokroplisty, czy taki strumień jednolity, to zaraz Wam pokażę. No i tak, o, to wygląda. No szkoda, że właśnie to mi przecieka, no ale ja mówię, mogłam to odsyłać, bawić się w reklamację, tylko no właśnie to jak jest pełnia sezonu i ty już musisz tutaj jakimś IF-em pryskać, <laughs> to mi się już nie chciało, a tego też mi się nie chciało tachać na plecach.
No i też właśnie przez to, że on ma tą pompkę słabszą i słabszy ten strumień, to mi na dłużej to starcza, wam szczerze powiem, ten oprysk, bo tym to szybko trzeba pryskać, bo on ma taki rozrzut, że nam się wydaje, że ten krzak pryskami niedokładnie, a on jest bardzo dokładnie, bo to widać pod słońce tą mgiełkę, ale właśnie trzeba to szybko, bo no te 10 litrów tutaj schodzi tak szybko, jak te 5 chyba dłużej wypryskuje niż tutaj 10. No, a tutaj sobie idę pomalutku, każdą roślinkę opryskam dokładnie. To jest taki chyba podręczne, podstawowe, łatwe w użytkowaniu. No tak przemyślane, no tylko, że właśnie mówię, nie do końca. <laughs> Ale też przez to, że ma taką cenę, to jest też zaleta właśnie tego, że ma <laughs> dobrą cenę, bo takie opryskiwacze też potrafią bardzo dużo kosztować. No to właśnie też się skusiłam na niego. No także tym opryskiwałam chowacze <laughs> na filmie. Dokładnie tym opryskiwaczem. No nic, kochani, mogę Wam napisać tam pod filmem, no bo ja to na Allegro kupiłam, nie będę tutaj ściemniać, ukrywać i tak dalej. To nie jest żadna reklama, po prostu pytacie, ja Wam pokazuję. Kupiłam to za własne pieniądze, mówię, jakie są zalety, jakie są wady tych rzeczy. Może komuś się przyda, może komuś nie będzie przeszkadzało akurat, że to się rozłącza, albo trafi też na egzemplarz, który nie przecieka tutaj, będzie wszystko dobrze skręcone, no to na pewno będzie w pełni zadowolony do takich, wiecie, amatorskich oprysków. Zwłaszcza myślę przez wagę, bo to bez wody, w ogóle z wodą no to 5 litrów, ale bez wody to jest leciusieńkie w porównaniu do tego. A to z kolei jak ktoś ma sad, ogród czy dużo siły, <laughs> zdrowy kręgosłup, to też polecam, bo jest bardzo wydajny, bardzo taki, no, taki prężny, energiczny, tak moc ma. Ten to taki pyrtuś jest, ale też on bardzo dobrze, tak bym powiedziała, na równi z tym, jak się go tak dobrze, nawet lepiej niż ten taki 5-litrowy, co tak się, wiecie, puf, puf, pompką pompuje. Także z niego jestem zadowolona i może jak mi się uda jakoś tą nieszczelność naprawić, to już w ogóle pełnia szczęścia <laughs> będzie. Wiem, że tego typu jest też dużo opryskiwaczy, więc może Wam się uda podobny, o podobnych parametrach znaleźć, lepszy. No ale w tej cenie myślę, to wiecie, nie ma co lepszego wymyślać. Teraz go widziałam też chyba za 120 zł gdzieś, ten 5-litrowy. No także zastanawiałam się też ostatnio, bo tam w Lidlu są tej firmy Parkside chyba, takie opryskiwacze, no ale one już chyba tam koło 300 zł, bez baterii ładowarki, więc jak sobie jeszcze trzeba dokupić baterię, ładowarkę, no to naprawdę już jest koszt dużo, dużo większy. No nie wiem, na razie mi to, wiecie, starcza, to nie jest popsute w sensie, że działa, no tylko te przecieki. No więc będę tym pryskać. No bo tak ogólnie właśnie podoba mi się, że jest podziałka, że jest taki, no, Fajnie przemyślany kształt, wygodny taki tutaj ta zakrętka, tu można chwytać też właśnie od góry. Tutaj jest ten zaczep, który też dobrze trzyma. Ja jak do domu go biorę, to ładuję go tam ładowarką, też się szybko ładuje. No i też nie za każdym napełnianiem go ładuję. Nie pamiętam, może 3 takie butle. On tam, nie wiem, 2 godziny ma oprysków. Musiałabym, słuchajcie, sprawdzić, bo już nie chcę zmyślać. No, na pewno jest słabszy i bateria mniej trzyma niż ten, ale mówię, to są, słuchajcie, plusy, minusy. Nie? Zależy na czym nam zależy. <laughs> No dobra, teraz Wam pokażę właśnie, jakie mają możliwości. Zaczniemy od testu tego mniejszego opryskiwacza 5-litrowego. No tutaj mniej więcej widać, jaką on mgiełkę robi. Mnie to zadawala, powiem Wam szczerze. Tutaj strzałeczka czerwona. Jest już taki strumień jednorodny i tu myślę, że właśnie może się przydać do podlewania. Nie wiem, czy dobrze widać, taki zasięg ma do tych roślin. Tak wygląda już w pracy, podczas pracy. No i widzicie tutaj ten oprysk jest dosyć duży, ma rozrzut. Jak dla mnie ciśnienie jest wystarczające. Na liściach, pod liśćmi można łatwo opryskać, łatwo dotrzeć. Ja właśnie pryskam nim teraz pomidory tymi wszystkimi opryskami ekologicznymi. Dosyć często używam tego opryskiwacza. Tutaj może pod światło bardziej widać, jaką on ma moc i jaką kroplistość też ten oprysk ma. No dosyć dobry, taka drobna mgiełka. A teraz przejdziemy do tego dużego opryskiwacza 16-litrowego. Tutaj sztyca już jest regulowana. Trzeba dokręcić mocno. I teraz tutaj włączamy pierwszy bieg. On tam sobie piszczy i tym pokrętełkiem jakby regulujemy natężenie tego oprysku. Teraz zobaczcie, jak to wygląda.
No i widać tutaj, jak przyspiesza i to już jest zupełnie inna moc tego oprysku. Właśnie teraz dobrze to widać. Tu widzieliście na pierwszym biegu, podkręcałam tutaj to pokrętło i się zwiększał ten oprysk, ciśnienie i zasięg. A jak chcecie, żeby od razu było taki duży oprysk, duże ciśnienie i te, no, drobnokroplisty będzie wtedy bardzo, to od razu na dwójkę dajecie. I wtedy jest od razu takie, wiecie, jakby turbo. Tu na jedynce sobie można regulować, a jak chcemy takie od razu turbo, to na dwójkę. No tutaj już jest na tym drugim biegu. Jest to bardzo mocny oprysk, powiem Wam, i bardzo daleki ma zasięg. No tutaj się starałam to pokazać. Te krzaki mają z 1,50 m, 1,60 m. To jest takie ujęcie z góry. Teraz z boku. No i ten oprysk tam sięgał <laughs> hen hen za te krzaki. Zobaczcie, taka wielka mgła, wielka chmura oprysku. Myślę, że drzewa będzie też bardzo dobrze się opryskiwało tym opryskiwaczem. Jakieś większe rośliny, które potrzebują właśnie większego zasięgu oprysku. Także mieliście pokaz ich możliwości. Tutaj jeszcze jest ta blokada taka, że można sobie zablokować tą rączkę. O, tutaj jest taka blokada, że można sobie zablokować i się dłoń nie męczy. Jest ciągły oprysk. Tutaj w tym takiego czegoś nie ma. Trzeba cały czas naciskać ten przycisk. Ale też to jest takie, wiecie, niezbyt ciężkie, bo to jest wygodny uchwyt. Przycisk jest taki gumowy, miękki, więc spoko. Tutaj jeszcze w tym modelu to trzeba pamiętać, żeby ta końcówka, ten pistolet nie leżał, słuchajcie, niżej od baniaka, bo jeśli będzie niżej leżał, to zobaczcie, co się dzieje, kapie nam oprysk, bo to działa jak system naczyń połączonych, tutaj nie ma jakiejś blokady, dlatego ja zawsze staram się właśnie tak robić, że zaczepiam, jak odkładam ten pistolet, no i wtedy ta końcówka jest, wiecie, wyżej od baniaka i nic nam nie kapie, nie przecieka. Ale to tak pomyślałam, powiem Wam, bo gdyby się ktoś zdecydował na ten model, no to żeby nie był zaskoczony. Tutaj nie ma czegoś takiego. Tutaj właśnie odpadł nam tutaj ta sztyca.
I nic tam nie kapie, nie przecieka. Trochę się w piachu ubrudziła, ciężko mi to jedną ręką zrobić. No. Także słuchajcie, kochani, myślę, że to jest takie jakieś wyczerpujące ten temat, prezentacja. Może któryś się Wam spodoba, może inny model wybierzecie. Zastanawialiście się, czy kupić większy, czy mniejszy. No to myślę, że pokazałam Wam tutaj wady i <laughs> zalety obu. No nic, będę kończyć ten odcinek. Do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa!